Moi drodzy, witajcie ponownie. Dzisiaj takie bardzo, bardzo krótkie nagranie. E, wpadło mi coś do głowy i chciałem się z wami tym podzielić. A mianowicie chodzi mi o to, że często wstydzimy się mówić o Bogu. To się często zdarza, mnie też to się zdarza, więc ja do, do siebie też kieruję to nagranie, ale tak, żeby ku pokrzepieniu serc chciałem wam parę słów powiedzieć, że zobaczcie, dzisiaj żyjemy w takich czasach, w których w tym przepływie informacji mamy naprawdę ogrom różnych kategorii informacji. Niektóre są bardziej mądre, inne mniej mądre. Nie chcę nazwać niektórych informacji głupimi. Natomiast może tej mądrości bywa w niektórych więcej, w niektórych mniej. Ale chodzi mi o to, że ludzie nie wstydzą się mówić naprawdę bardzo takich mało mądrych rzeczy. Takich, nie wiem, no nie, nie podpartych jakimiś tam fundamentami wyssanymi z palca. I każdy ma prawo wyrażać swoje zdanie, swoje opinie i chwała Bogu za to, że żyjemy w kraju, w którym mamy taką wolność wypowiedzi, wolność wyznania, też tego nie doceniamy. Myślimy, że mamy obowiązek wyznawać jedno, jedną religię. A natomiast nie, natomiast mamy różne możliwości. I chwała Bogu, naprawdę, dziękujmy Mu za to, że, że dał nam taki wybór, ale wracając do tego, że się wstydzimy, no to spójrzmy na ludzi, którzy nie wstydzą się afiszować ze swoim stylem. Nie wiem, są to jacyś naprawdę różni ludzie, nie chcę tutaj wymieniać konkretnych grup, żeby nie było, że mam jakieś uprzedzenia do kogoś. Natomiast taki przykład ekstremalny podam, że nie jest dzisiaj wstydem, żeby ktoś sobie zrobił tatuaż na twarzy, albo, nie wiem, rozciął język, albo w kolczykach całą twarz sobie obwiesił. No jest to jakiś jego, znaczy w jego odczuciu, jest to jakiś styl wyrażenia siebie i taki człowiek się tego nie wstydzi. Natomiast my często wstydzimy się mówić o Bogu, o tym, że mamy, mamy fundament, mamy podstawę, mamy Słowo Boże. Przecież nie wyciągamy tego wszystkiego z palca, ale to wszystko pochodzi z, z fundamentu, za który naprawdę ludzie kiedyś oddawali życie, w który ludzie kiedyś wierzyli, bo dzisiaj już trochę mniej, ale mamy taki fundament, którego nie powinniśmy się wstydzić, czyli Słowo Boga. Jeżeli chcemy powiedzieć komuś coś albo zacytować jakiś fragment Biblii, to nie wstydźmy się. Naprawdę to jest taki fundament, z którego powinniśmy się cieszyć i być dumni.
I w takich momentach pamiętajmy o tym, że są ludzie, którzy naprawdę może nie mają się za bardzo czym mądrym pochwalić, natomiast wcale się nie wstydzą, prą do przodu i propagują, starają się nie tyle propagować, co może dzielić się, dzielić się swoim, swoją filozofią życia, swoim sposobem na życie. I dobrze, i wszyscy powinniśmy się dzielić tym, co nam w duszy gra, co nam leży na sercu, co nam sprawia radość, za czym podążamy, gdzie zmierzamy, jak patrzymy na ten świat, jak postrzegamy nasze istnienie. To są naprawdę ciekawe rzeczy i nie powinniśmy się ich wstydzić, ponieważ, jak mówię, są ludzie, którzy nie bazują na, na Słowie Bożym, bazują na, na jakichś o wiele, wiele płytszych fundamentach, a jednak nie wstydzą się, tylko wyrażają swoją opinię, więc nie bójmy się, nie dziwmy się też, że nie wszyscy będą się z nami zgadzali, ale to nie chodzi o to, żeby kogoś przekonywać, bo nie o tym mówię, tylko chodzi mi o to, że nie powinniśmy się wstydzić mówić o tym, w co wierzymy i na czym opieramy swoją wiarę, bo to jest wyraz tylko naszego wnętrza, to nie jest przekonywanie kogoś do czegokolwiek, ale być może, że Bóg kiedyś takie ziarenko, a może nawet od razu, kiedy się z kimś podzielimy, wykorzysta dla swojej chwały. Wszystko już jest w Jego rękach, natomiast często pewnie bywa tak, że ludzie nawet, których spotykamy po drodze, a mamy wiele możliwości, żeby się dzielić Słowem Bożym, ponieważ Słowo Boże jest tak uniwersalne i tak e, wszechstronne w tematyce, że praktycznie jakiegokolwiek tematu byśmy nie poruszyli, to gdzieś tam to ziarno Słowa Bożego możemy, możemy się odnieść, możemy komuś powiedzieć, że aha, a w tym temacie na przykład Biblia mówi tak i tak. I ja w to wierzę. Proste zdanie, które może być dla kogoś inspiracją do tego, żeby sięgnąć do, do Biblii i szukać, co tam dalej jest napisane. No właśnie, a więc moi drodzy, nie wstydźmy się, ja do siebie też to odnoszę, bo często są takie momenty, w których człowiek myśli sobie, w którym ja sobie myślę, że ach, to może nie jest zły, to jest zły moment, to nie jest dobry czas i tak dalej, i tak dalej. Natomiast mówię, to nie jest żadne przekonywanie kogoś, czy zmuszanie kogoś do wiary w to, co ja wierzę, ale po prostu wyrażenie tego, co, w co wierzę. Bo powinniśmy się z tego cieszyć i, i po prostu moją modlitwą jest to, żebyśmy zaczęli się, zaczęli być dumni, zaczęli być dumni z tego, w co wierzymy. No bo przecież nie wierzymy w to e, tak po prostu sobie z powietrza, tylko mamy to przekazane w Słowie Boga, które jest spójne, które jest e, takie wręcz przenikające nas.
I z tego powinniśmy się cieszyć, bo mamy ten fundament. Więc moi drodzy, cieszmy się i nie wstydźmy się, bo naprawdę są ludzie, którzy nie wstydzą się czegoś, czego może powinni się wstydzić. Więc my mamy się wstydzić? No właśnie. A więc niech nam wszystkim Bóg błogosławi, niech Duch Święty dodaje nam energii, siły i odwagi. I niech sprawia, że będziemy dumni z tego, w co wierzymy. Do usłyszenia następnym razem. Shalom.